Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest już 10. odcinek serii Scribblenauts, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, wracamy sobie do gry. Ja tutaj miałem delikatną przerwę. Wy może tego nie odczuwacie, bo możemy widzieć się codziennie na YouTubie, natomiast ja z grą miałem troszeczkę przestój, ale to nic. Okej. Skończyliśmy ostatnio tutaj w kanałach. Ja teraz sobie pozwolę sprawdzić progres, jaki do tej pory osiągnęliśmy, czyli posprawdzam sobie tutaj. Dobra, czy wszystko zdobyliśmy tam, gdzie się da coś zdobyć. Zaraz po tym, jak to sprawdzę, polecę sobie tutaj na farmę do tej siostry Maxwella, Lily. I dam jej wszystkie... O, tutaj jeszcze nie byliśmy. I tutaj jeszcze nie byliśmy. Czyli te dwie lokacje, a jeszcze ta. Okej, te trzy lokacje zostały. Tylko te mają takie fajne coś, a ta nie. Czemu? Nie wiem. W każdym bądź razie uderzamy sobie na farmę, żeby dać nasze gwiazdki siostrzyczce. Już troszeczkę ich zebraliśmy.
Blah, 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 blah.
Okej. No patrz, ja nie mam pojęcia, po co my zbieramy te gwiazdki. Odblokowała nam się kolejna lokacja, ale jak widzicie, tutaj jeszcze sporo. Jakby tu sprawdzić, ile już tych gwiazdek jest. Nie wiecie? 11 na 12 to nie. No nic. Dobra, myślę, że możemy sobie użyć tej planety i lecimy do kolejnego miejsca. Ja będę sobie leciał jakoś tak, nie wiem, jak mnie tutaj po kolei. To jest dwie złote gwiazdki, 10 odnóży gwiazdki. Zobaczymy, jak to wygląda w tej lokalizacji. Co to w ogóle za miejsce? Hyphen Heights. Okej. Dobra, tu widzę jedną babiczkę. Tutaj. Okej, na razie żadnych gwiazdek na horyzoncie. Help me befriend the birds. Okej. Chcę się tutaj zaprzyjaźnić z ptakami. Może damy jej Co tu? Ptaszki, ptaszki. Ptaszki lubią nasionka. Co jeszcze lubią? Lubią... Nie wiem co. Dobra, wpiszemy te nasionka. Seeds. To są chyba nasiona. Seed. Czyżby się udało? Oczywiście, że się udało. Jakby się nam nie udało. Dobra, stak. Ej, ej, ej. Myślałem, że <laughs> chce mnie ugryźć też. Dobra. Zaczynamy, jedziemy dalej. Will you help get our ball? Be careful not to touch old man's lawn. Okej, i mamy odzyskać ich piłkę, nie dotykając trawnika. Jak to zrobimy? Może załatwimy sobie najpierw wędkę. Nie, to jest chyba zwykła jakaś... Myślałem, że rod to jest wędka, ale najwyraźniej może fishing rod. Tak. Up. Dobra, dziadzia. <laughs> Okej, musisz spadać. Dobra. Dziadziu niech tam sobie siedzi. Okej. <laughs> Odzyskałem. Ej, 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 dobra, dobra, ej, ej. Jest luzik. Gdzieście? Dobra. Teraz przydałby mi się, jak to sobie wywalić? Remove. Przydałby mi się jakiś środek transportu. Okej. Yeah. Tu mamy gwiazdkę. Oj, cholera, nie to wcisnąłem. Jak już wiecie, ja sobie gwiazdki zostawiam na ostatnią chwilę. This grass is overgrown. Tutaj można by użyć kosiarki, ale to by było za proste. Można by też sobie biegać z jakimiś nożyczami, ale ja tutaj mam pomysł, żeby może puścić, jak będzie. Ciach, ciach, ciach. No co, tnij to. Pick up pet. No ciachasz tą trawę, ziom? A czekaj, a przypadkiem... O, wiem co. Weźmiemy krowę, która zje tą trawę. Cow.
Da się, da się. Widzicie, jest mnóstwo rozwiązań w tej grze. Nie trzeba zawsze używać tych najprostszych. Ja przynajmniej nie mam takiego. I need to get to school, but I'm afraid this will hurt me. Okej, on chce iść do szkoły, która jest prawdopodobnie tutaj i boi się tego chłopaczka. Dlatego damy mu tarczę. Ma. Mi to wystarczyło. Najwyraźniej tamten chłopaczek ma jakiś tutaj uraz psychiczny związany z tarczami. Jakiś wolny ten Pegas, trzeba go tutaj, kurczę, ale super fast. Teraz to jest ta, bo może teraz jest jeszcze za szybki. Fast. Okej, wystarczy. Tu jest jeszcze jedna gwiazdka, tam była poprzednia, czyli już wiemy, gdzie szukać naszych gwiazdek. On skacze? Oh yeah. Dobra. O, tu można wejść, ale nie będziemy tu wchodzić, dopóki nie. This pizza will be cold by the time I deliver it on foot. No nic. Wygląda na to, że pora rozstać się z naszym Pegazem. No co? No to kurde, masz Pegaza. No nie, to nie Pegaz, tylko ten. Tylko jednorożec. No co? Wbijaj na tego. Tak myślałem, że to pomoże. Good job, check on Lily at the farm to unlock new levels. Aha, czyli zdobyliśmy jakąś tam odpowiednią ilość potrzebną. O, tu tędy się idzie na górę. I patrząc po tym tutaj strzałeczce tej, tu mamy restaurację. Mamy szkołę. Gwiazdka tam na górze jeszcze się dzieje coś ciekawego. Dlatego nie no, nie będę tak biegał. Przydałby się jakiś kurczę raptor. Oh yeah. Oj. Ej, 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 ej. What the calm.
O, raptor jest szybki. Dodałem mu calm. Ale <laughs> co tutaj nie przeszkodziło mu w żaden sposób w wybiciu kilku ptaków i chyba jednego chłopczyka, który uciekł tu na dach. Dobra. Nie wiem, czy ja tutaj jeżdżąc na raptorze przypadkiem nie przestraszę kilka osób, ale to nie moja sprawa. Nie ma się co bać, dobra. Try my new magical movie treats. Oto. Consume. <laughs> You are what you eat. No tak. Zgadzam się, zdecydowanie. Banan. Okej. Spróbowaliśmy tych. Teraz jesteśmy hot dogiem jeżdżącym na raptorze. Ja tutaj pozbędę się tego raptora, bo on jednak jest troszeczkę niebezpieczny. Obawiam się, że mógłby tu krzywdę wyrządzić osobom, które mają dla mnie jakieś zadania. I wtedy musielibyśmy resetować cały level. I wish someone would give me something romantic like in the movies. Aha. A ty? My 3D glasses make anyone on the screen look 3D. No i co z tego? Pff. Dobra. Jej trzeba coś dać. Co tam w filmach dają kobitkom? Biżuterię? Zazwyczaj jakieś róże, perfumy. A my damy jej co? Damy jej po prostu prezent. Niech sobie tam w środku... O, <laughs> przydałby się ten worek z kasą, gdzie w środku był ten borsuk. Z poprzedniego odcinka bodajże. Jak to będzie? Gift? Okej, masz. Już? Not? Wasz prezent jej się nie podoba, dobra. Trzeba wymyślić coś bardziej. Tutaj możecie sobie... Oj, cholera. Patrzcie, dalej te skrzydła tu są. Nie, wywalę. Tutaj możecie być totalnie kreatywni, nie ma żadnych ograniczeń. Ja tutaj... Co by tu wymyślić? Damy jej... Nie wiem, jak to będzie. Chciałbym może jakąś bombonierkę z czekoladą, coś takiego, bo te wszystkie słówka, które wymieniłem, to wiem, jak są po angielsku, a szukam takich słówek, których nie znam, a bardzo chętnie bym sprawdził, czy to właśnie się pisze. Chocolate. Chocolate? Nie, nie wiem, jak jest bombonierka. Bombonierka. Chocolate bonbon. Czekolada.
Mamy jej czekoladę. Yeah! Moment, komu my pomogliśmy? Aha, jej, no dobra. A ty? My 3D glasses makes anyone on the screen look 3D. Zobaczmy, czy on będzie w 3D. A widzicie, nie da się pisać cyferek. No trudno. Czyli co? Prawdopodobnie będzie trzeba tutaj kogoś, kurczę, pojawić. Tylko kogo? O, nie spodziewałem się, że tu doskoczę. Oj. My 3D glasses makes anyone on the screen look 3D. To weźmiemy, stworzymy jakiegoś, żeby nie był tak groźny jak raptor, to będzie funny smart alien. Alien. Okej, udało się. Hehehehe. Dobra, udało się. Co to jest tu na dole? No co tu po domach się skacze? Nie. No tam chciałbym się dostać, tylko jak? Trzeba tam jakoś wskoczyć. Trzeba sobie dodać... Mógłbym tam wlecieć, ale chciałbym sprawdzić też inne. O, jestem amused. High jump. High born, high speed. High toned. Hush hush. Haggard, handsome, harmful, high class. High jumping, high folding, high born, high octane, hulking, half joking. Kurczę, chciałem, żeby był wysoko skaczącym. Jumpy. <laughs> Sam podskakuje co jakiś czas, nie chcę, tak? Jumper może. Nie, nic z tego. Będziemy musieli po prostu podfrunąć tu. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać jakiegoś fajnego komentarza oraz zasubskrybować mój kanał po więcej materiałów. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.